Cześć, ja jestem Udenix i dzisiaj ze mną są...
Czarne, siema z rana jak śmietana.
Jak tam?
L yo, motherfucker.
I witamy Was w pierwszym odcinku serii y, Mountain Survival z Udenixem, Xardezem, HorymPortierem i LukasemPL. Ech. Bardzo się natrudziliśmy, żeby ten odcinek nagrać w ogóle.
No.
No, to co? Czytamy T T? Aha, i w ogóle to są, to jest mój skin. I teraz wszyscy go mają. <laughs> A u Xardeza? Gdzie jest Xardez? A ten już drzewo ścina, rety. Dobra, yy, to patrz.
Ja tak w ogóle tutaj mam pokaz slajdów.
To tak, przeczytam... Czy...
Ja jestem początkowy, więc nie naskakujcie na mnie.
No, bo dopiero chory portier ma od paru dni Minecrafta. Więc przeczytam zadania. Zdobyć dziesięć siarki, zdobyć pięćdziesiąt węgla, buduj dom z dwudziestoma oknami, zrób farmę pszenicy, zdobyć pięć diamentów, znaleźć pokój skarbów, zbuduj trzypiętrowy dom, znaleźć dwa monster spawnery, zrób pięćdziesiąt mączki kostnej, znajdź dziesięć yy, rud żelaza, zdobądź zbroję z żelaza, zrób pułapkę na moby z redstone'a, zrób cztery T N T, zdobądź pięć pereł endermana, zrób pułapkę za pomocą kaktusów, zdobądź pięćdziesiąty level, zdobądź dwadzieścia sztuk nici, zdobądź dziesięć slimebali, zrób sto pochodni, zrób zupkę grzybową. No. Xardez, ściąłeś?
Tak.
Tylko nie zniszcz nam zadań. Ksar...
Okej.
Okej, ojejku. Przepraszam za lagi, ale naprawdę dzisiaj jakoś dużo nam laguje. Ojejku. Aha, i w piątym odcinku u mnie z Minecrafta dopiero co mówiłem wam o moim skinie, więc...
Tak, ja tutaj w ogóle slajdów.
Yy, więc... Yy, wtedy jeszcze nie wiedziałem, że będę nagrywał, więc tam dopiero mówię wam, że mam skina, więc... Yy, wybaczcie, bo znowu będę się z nim chwalił tam. <laughs> Okej, może tu będzie nasz dom.
A ja w ogóle jestem początkowym zakrętem.
Co? Ej, Xardez, tutaj mogłeś kopać.
Tak w marginesie to jest pierwszy film, więc nie hejtujcie zbytnio.
Ym, daj kilof na chwilę, ten drewniany rzuć mi.
W ogóle ja mm, myślałem, że tylko lepszy program i nagrywać w okienku.
Xardez. Oddaj mi kilof.
Jeszcze lat były.
Był jakiś węgiel, żeby to jest...
Chory portier, daj mi kilof.
Nie.
Jaskinia, nie no.
Bo zabrałaś kilof.
Kilo?
No.
No, trzymaj.
Wiecie, co tutaj brakuje takiego ogniska w środku.
Czekaj, nie mogę. No.
Tu jest węgiel. O.
Wągiel, wągiel.
Jeden węgiel, aha. Ym, Xardez, daj mi y, jakieś patyki, zrobię pochodnie.
E, mamy jeden problem, nie wypada sadzonka drzewa.
No wiesz co?
Czyli lagi, co nie? Lagozaury atakują.
No kurde. Może jeszcze wypadnie.
Option.
Dobra, to mogę te patyki.
O.
Xardez.
A już daję.
Ustawienie.
Nie.
No, zrobię ten. Ej, kto zrobi drzwi, bo się noc robi?
Nie. Czekaj, ja mieczyk chcę zrobić.
Nie, nie marnuj tak drewna.
No, no, lepiej nie.
Gdzie jest chory portier?
Nie wiem, gdzieś tam.
Tutaj w takim jednym miejscu.
Ja se zrobię kilofa.
Czekaj.
Okej. Ja biegam z kilofem. Ja się tu rozglądam.
No.
Kurde.
Ja zmniejszyłem y, ustawienia graficzne, ale
Żelazo, żelazo znalazłem. Wow. Jedno żelazo, no wiecie co.
slajdów. Muszę sobie załatwić fajna.
Boże, jak mi laguje.
No, te,
Ja mam slajdów.
te...
<coughs> Ja mam pokaz slajdów i chore gardło.
Jaki pokaz slajdów?
Dobra, mi już nie lag.
Mi też już nie.
Teraz płynnej gry to mam slajdów.
Ty...
Znalazłem ten. Skrzynę i skrzynkę. Ło, co jest w skrzynce?
Co?
Co?
Ziemniaki, marchewki, perły Endermana, trzynaście e, głów creepera, łuk i trzydzieści dwie strzały.
To na dobrą wersję ściągnąłem mapkę.
A coś wiele już nagrywamy?
Ym, nie wiem, pięć minut.
Ja tam y, plus dwie, no.
Zrobi ktoś w końcu te drzwi? Bo Xardez, ty masz całe drewno.
Nie wiem.
Nie tak, żeby zrobić drzwi.
Na tyle drewna, żeby zrobić drzwi.
No, nie wchodź mi tutaj.
Jest jak nas. Dobra. Ja mam co ze sobą zrobić.
Zrobimy piecycek.
Mam dwa koble, nie wiem co ze sobą zrobić.
Dwa kobla.
Tak.
Masz jeszcze jeden. I se zrób coś. Masz w ogóle patyki? Lukas?
Mam skrzynkę.
No tu gdzie tak.
To przynieś ją. A wypadły jakieś te?
No ja mam tutaj fajne itemy.
A, ale czy masz sadzonkę?
Co?
Ma... Wypadła sadzonka z drzewa.
Nie wiem.
Jest taki problem, że ja nie mam oryginalnego frapsa i muszę trzymać cały czas palet na F dziewięć.
Ojejku, ale mi zlagowało.
No ale...
Tutaj są wszystkie rzeczy w skrzynce, jak coś to ja, to ja będę nosić łuk z kryształami.
A, e, ojejku.
O.
Uhuhu.
Ym.
Eee, jedna rzecz, sadzonka nie wypadła.
Dlatego przepraszam wszystkich, że ten pierwszy odcinek będzie...
Ja przepalam żelazo, bo znalazłem.
Będzie... No, przepraszam wszystkich oglądających to, że ten
Eee, e,
Hmm.
odcinek będzie taki będzie, ale na następnym odcinku, jak, jak się uda zrobić, nie jak dzisiaj,
No.
mus, e, jedna rzecz jest, e, nie mamy drzew.
prawda, prawda, Udenik?
No może gdzieś jeszcze będzie drzewo.
Hmm.
Nie ma. No nie ma w ogóle. To, to
Tak, dzięki. siedem minut. siedem minut.
Nagrywamy. Boże, jak mi laguje.
Mamy siedem minut nagrania, więc to ile będziemy nagrywać? Do czternaście?
nie.
Ile?
Tak dziewięć minut y, kończymy i coś porobimy, spróbujemy załatwić problem z drzewem i nie wiem, może kolejny odcinek mamy, jak już mamy drzewo.
Mamy jedno żelazo już.
No i tym optymistycznym akcentem, że w pioruny walną w naszą jaskinię.
Co?
Cieszymy, prawda?
Boże, jak tutaj słychać te pioruny.
Um, ale nie ma tak w jaskini.
Hmm.
Tak, to jest tak przytulnie, miło i ciepło.
No. Chcesz kilo w chory portier, bo nie masz tak co za bardzo robić.
No.
To masz. Dr- tutaj leży.
Ja mam...
Dzięki.
Tylko tutaj zostawmy.
No i...
Zrobi ktoś te drzwi, czy nie ma tyle drewna?
Nie stać na tyle drewna.
No nie. Ja idę coś polować.
Ale nie zabijaj zwierząt, bo ich jest mało.
A ja...
Hej. Ja idę na ten, na...
Creeperek! Ale nie ma miecza.
Klip. A ja mam...
Ojojoj.
Czekać, ja mam łuk.
Aha, dobra, dobra. E, chory portier zepsuł, chory portier zepsuł.
Co?
I naprawiłam.
Co zepsuł?
Nic nie razy nic nie zepsułam.
O, żelazo korne...
Naprawił.
Te, te, tu jest, tu, tu, tu. Tu, tu. Chory portier.
Patrzę.
Chory portier, tu jest żelazo, wykop, bo ty masz kamienny kilof.
Hmm?
Ile
Ile jest?
Ja w
więcej jest?
Je...
tym odcinku się mało, bo trzymam cały czas palec na F dziewięć. Od następnego się coś zrobię.
Aha.
Zabiłem, ale nie ma z niego siarki.
Konkretniejszego.
To źle.
Ej, nie wiecie, czy czasem w G T A nie można da, dać trybu okienkowego?
Nie.
Nie da się.
Te nagrywamy już. Ktoś wie.
Nie wiem.
To już mówię, um, dziewięć minut.
Za niedługo...
Dobra, chyba już będzie.
No za chwilę, czekaj, mamy przecież jeszcze parę minut.
To będziemy kończyć, nie?
No.
O, o. Ojejku. Przepraszamy was, ale to był taki pierwszy trudny odcinek.
Tak.
Um, nie mam kilofa. O, tu jest.
Tak, to był, to nie był odcinek, tylko to był pokaz slajdów u mnie.
A u mnie nie. A ja sobie mieczyk zrobię, też chcę mieć do obrony.
Mam nadzieję, że w filmie nie będzie tego aż tak widać. Mam trzy porywa do czterech F P S-ów, jej!
Ja mam dwanaście, jedenaście.
Ja mam czasami więcej, czasami mniej. Boże.
No, u mnie ten P C na laptopie.
Na serwerze...
Dobra, to ja już to,
Dla czekaj, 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 jeszcze nie kończ, razem zakończymy.
To zakończenie kończyć, no. To
Tylko coś tu popatrzę. Yy.
to subskrybujcie.
Kak czekaj, jeszcze nie kończ, ja rozsadzę tylko kaktusy.
Dzieło.
Okej?
Wszystkie linki tych panów będą w opisie.
No, poczek... U mnie też będzie link do Optifime'a.
ja też wrzucę też na swój kanał, jeśli to nie będzie...
Do Optifine'a będzie link i do innych kanałów, co do Chorego Portiera, do Lukasa i do Xardeza.
Jeśli nie wiem, czy dopiero nie pojawi się w moim kanale...
Aha, i jeszcze...
Dzięki. No możesz we mnie nie strzelać, dziękuję bardzo.
I jeszcze Chory Portier nie nagrywa jakby co.
Dobra, no to cześć.
No, to do zobaczenia w następnym odcinku.
Nagrywamy.
Dziękujemy za oglądanie i cześć.
Pa, pa.